Witajcie! Dziś przypomnę Wam, jak rozwiązuje się równania kwadratowe i jakie mamy w ogóle sposoby rozwiązywania tych równań. A więc zaczynamy. Pierwsze równanie, które tutaj mamy, to jest 16x do kwadratu minus 25 równa się 0. Jest to równanie niepełne. Możemy wyznaczyć sobie a, które jest równe 16. Ten współczynnik jest przy x kwadrat. Współczynnik b tutaj jest równy 0, bo nie mamy części z x, a współczynnik c jest równy minus 25. Kiedy mamy współczynnik tylko a oraz c, wówczas c przenosimy na drugą stronę równania kwadratowego, czyli zapisujemy 16x kwadrat równa się 25. Dzielimy obie strony równania przez 16 i otrzymujemy x kwadrat równa się 25 szesnastych. Wyciągamy pierwiastek i mamy dwa rozwiązania. X1 równa się 5 czwartych oraz x2 równa się minus 5 czwartych. Przykład drugi, 8x równa się 1 druga x kwadrat. Wszystko przenosimy na jedną stronę, czyli mamy 8x odjąć 1 druga x kwadrat równa się 0. Jest to również równanie niepełne. Mamy współczynnik a, który jest równy minus 1 druga oraz współczynnik b, który jest równy 8, natomiast c jest równe 0. W takim przypadku wyłączamy przednawias x i otrzymujemy 8 minus 1 druga x, to się równa 0. Dzięki temu możemy z każdej części wyznaczyć rozwiązanie równania, przyrównując je do zera, czyli x równa się 0 stąd, a z tego nawiasu mamy 8 minus 1 druga x równa się 0, czyli minus 1 druga x równa się minus 8. Obie strony mnożymy razy minus 2 i otrzymujemy x równa się 16. No i tutaj mamy jak widać, drugie rozwiązanie, tak? Czyli x równa się 0 i x równa się 16. Kolejny przykład to też przykład równania niepełnego. X kwadrat równa się 4 i znowu przenosimy w takim razie c nasze, które w tym przypadku wynosi 4, na drugą stronę z przeciwnym znakiem. Otrzymujemy x kwadrat równa się minus 4. No i tutaj oczywiście żadna liczba podniesiona do kwadratu nie da nam liczby ujemnej, więc dane równanie nie ma rozwiązań. Zapisujemy brak rozwiązań albo równanie sprzeczne. Przechodzimy dalej. Kolejny przykład to już jest przykład równania pełnego, tak? Czyli mamy i A, i B, i C w tym równaniu kwadratowym. Współczynnik A równa się w tym przypadku 2, współczynnik B równa się 7, a współczynnik C jest równy 3. Wówczas korzystamy z delty. Przypominam, delta jest to wyróżnik trójmianu kwadratowego o wzorze b kwadrat minus 4ac. B kwadrat nasze, czyli 7, to jest 7 do kwadratu, minus 4 razy a, czyli razy 2 i razy c, czyli razy 3. Otrzymujemy 49 odjąć 24, co daje nam 25. Wyciągamy pierwiastek z delty i to się równa 5. Tu jeszcze przypomnę, że jeżeli delta jest większa od zera, to będziemy mieli dwa rozwiązania, tak? Czyli x1 to jest wzór minus b minus pierwiastek z delty na 2a. W tym przypadku minus b, czyli minus 7, minus 5 na 2a, czyli na 4, minus 12 czwartych, czyli minus 3. X2 natomiast to jest wzór minus b dodać pierwiastek z delty na 2a i to będzie 7, minus 7, przepraszam, dodać 5 na 4, czyli minus 2 na 4, co daje nam minus 1 drugą. Czyli też mamy tutaj dwa rozwiązania, którymi jest minus 3 i minus 1 druga. Kolejne równanie też jest równaniem pełnym. Tutaj współczynnik a jest równy 28, współczynnik b minus 4, a współczynnik c 1 siódma. No i znowu korzystamy z delty, czyli minus 4 do kwadratu odjąć 4 razy 28 razy 1 siódma. Tutaj 7 i 28 mogę skrócić i otrzymujemy 16 odjąć 16, a to nam daje 0. Gdy mamy deltę równą 0, mamy jedno rozwiązanie, a to rozwiązanie wyliczamy w ten sposób, że x0 to jest minus b przez 2a. I w tym przypadku minus razy minus to będzie plus, czyli 4 przez 4 razy 20, nie 4, tylko 2 razy 28. Skracamy tutaj, otrzymujemy 1 i 7, a to nam daje 1 czternastą. I ostatni przykład, również jest to równanie pełne. Nasze a w tym przypadku równa się minus 3, b równa się 2, a c równa się też minus 3. Znowu wyznaczamy deltę, 2 do kwadratu minus 4 razy minus 3 razy minus 3, co daje nam 4 odjąć 4 razy minus 3 i razy minus 3 to jest minus 36, co w sumie daje nam minus 32, czyli tutaj delta jest mniejsza od zera, a jak jest mniejsza od zera, to znaczy, że dane równanie kwadratowe nie ma rozwiązań, czyli brak rozwiązań. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.